Tego wątku dalej kontynuował. Ale ilekroć, bo tą kulturą kresową to tutaj Wojtek Orłowski, pokaż się, Wojtek Orłowski, gdzie ty jesteś? A z tyłu tam. To on we mnie zaszczepił tą kulturę kresową, bo moi rodzice to bardziej z Małopolski tej właściwej, centralnej pochodzą. Ale muszę Państwu powiedzieć, że nasze działania w stosunku do tych akcji, które były podejmowane wcześniej, spowodowały, że tak naprawdę w Wołowie, i to z całą odpowiedzialnością mogę powiedzieć, nastąpił renesans kultury kresowej. Ale oczywiście to nie było przypadkiem. Pamiętam pierwsze spotkania tutaj na tej sali sesyjnej. Starosta Neyman dał zielone światło, Wojtek Orłowski. Nas było 7-8 na sali. 7-8 osób. A dzisiaj Wołów słynie z tego, że jest mocno zaangażowany w działania na rzecz współpracy z szeroko rozumianymi jednostkami, czy też organizacjami kresowymi i z miastami. I te dwa miasta, które wspomniał pan starosta, w zasadzie pokazują dwa bieguny dzisiejszej Ukrainy. Jeden biegun to jest taki, to jest miejscowość Brody, gdzie my pochodzimy, czyli Wołowianie, w większości, chyba w 60% jesteśmy z Brodów. Proszę sobie wyobrazić, że ostatnio było 50-lecie dwóch par małżeńskich. Dwa nazwiska w Wołowie, Woźny, Gilewicz. Nawet nie wiedzieli, że ich ojcowie z Brodów przyjechali do Wołowa. To była konsternacja dla nas wszystkich. Dla mnie duże zaskoczenie, bo ja zazwyczaj pytam, skąd pochodzicie? Okazało się, że oni pochodzą z Brodów.